Darz Bór, koleżanki i koledzy. No, dawno się nie widzieliśmy, ale to tylko wynika z natłoku zajęć, jakie tutaj były, również przy okazji i aktywności wspólnej sprawy. Ale niemniej jednak, słuchajcie, wracamy do pracy. Z ostrożności zasubskrybujcie nasz kanał, wtedy nie będzie wątpliwości, że żadna z nowinek Wam nie ucieknie. Także szybciutko teraz dajemy suba i jesteśmy na bieżąco. Słuchajcie, dzisiaj kilka ciekawych zagadnień prawnych, które zostały przygotowane. W pierwszej kolejności odpowiemy na pytania czytelników, a one w zasadzie są takie najbardziej interesujące. Wybrałem trzy. Pierwsze brzmi tak. Jestem wiceskarbnikiem w kole łowieckim. Sekretarz nie przesyła do wiadomości członków zarządu koła korespondencję, a na moją prośbę, aby to zrobił, oraz przysyła również korespondencję wychodzącą, kategorycznie odmówił, ponieważ taka, no i tak samo komunikacja taka odpowiada prezesowi, który stwierdził, że nie wszystko muszę wiedzieć, w efekcie o wydatkach dowiaduje się pokątnie i tak dalej. I teraz jest pytanie naszego obserwatora, czytelnika, czy sekretarz powinien tą dokumentację przesyłać na bieżąco do wszystkich członków. Słuchajcie, to wszystko zależy od wewnętrznego regulaminu. Jakby nie widzę powodu, żeby każde pismo było do wszystkich przedstawione, bo to nie jest korporacja, no bo jednak w pewnym stopniu musimy sobie ufać i wspólnie działać. Natomiast wszystko zależy od tego, co sobie uchwalicie, bo jeżeli zdecydujecie, że każda korespondencja powinna być przesyłana, no to okej. Z drugiej strony, no pamiętajcie o tym też, że taki sekretarz też nie jest na etacie i trudno oczekiwać, żeby on każde pismo skanował, żeby członkowie się mogli zapoznać. Według mnie zupełnie wystarczające jest to, aby te dokumenty zostały przedstawione na posiedzeniu zarządu koła i wtedy omówione, no chyba że jest potrzeba jakiejś szybszej aktywności. Natomiast co do zasady mówię, no nie widzę powodu, żeby to wysyłać do każdego, ale też absolutnie nie widzę możliwości, żeby to ukrywać przed członkami zarządu. Słuchajcie, z praktyki Wam powiem. W większości kół łowieckich, jeżeli jest problem, jeżeli jest konflikt między członkami, to on ma swoją genezę w zarządzie. Jak zarząd się dobrze trzyma, współpracuje ze sobą, jest lojalny wobec siebie, to zazwyczaj problemów nie ma. Ale jeżeli jest konflikt między członkami zarządu, to błyskawicznie on przeradza się w koterię na poziomie koła, no bo każdy członek próbuje przekonać innych, dlaczego to on ma rację. Dlatego słuchajcie, Wskazówka od członka zarządu koła z długoletnim stażem. Proszę Was i apeluję, wszystkie wątpliwości, wszystkie swoje zastrzeżenia rozstrzygajcie na forum tego organu, a nie pokazujcie, że jesteście podzieleni, skonfliktowani, w sporze, bo to tylko za chwilę zaowocuje tym, że w Waszym kole zacznie się atmosfera rozsypywać. A wiecie wszyscy o tym, że akurat z atmosferą w łowiectwie mamy chyba największy problem. Dobra, słuchajcie, drugie pytanie takie praktyczne, taktyczne, techniczne. Jeden z kolegów zapytał mnie ostatnio o to, jak się zachować podczas mszy. Mianowicie chodziło o to, że będzie z grupą myśliwych szedł w pochodzie z okazji Bożego Ciała i teraz pojawiło się pytanie, czy on w związku z tym powinien iść w kapeluszu, czy bez. I tu przytoczył przykład Straży Pożarnej, która idzie w kaskach, a część w czapkach. Słuchajcie, tutaj odpowiem tak. Jeżeli chodzi o kapelusz myśliwski, on jest częścią stroju organizacyjnego i tam, gdzie prezentujemy się jako myśliwi w stroju organizacyjnych, uważam, że zasadne byłoby tu korzystanie ze wzorców innych służb, per analogia i pozostawienie w kapeluszu, pozostawanie w kapeluszu. Natomiast w pozostałych przypadkach, jeżeli bierzemy udział tylko w mszy świętej, jakby naturalnie na zwykłych zasadach, no to oczywiście kapelusz zdejmujemy. Natomiast nie znajdziemy takiej odpowiedzi wprost, to jest po prostu interpretacja oparta na pewnych założeniach, jak powinien nasz strój i wygląd się prezentować. Dobra, i kolejna rzecz, którą chciałem z Wami dzisiaj omówić tak bardzo, bardzo tylko króciutko, to było bardzo ciekawe pytanie jednego z kolegów, który zastanowił się, powziął wątpliwości co do tego, czy musimy, czy jakie konsekwencje grożą, jeżeli myśliwy nie ma aktualnego szkolenia weterynaryjnego. Przypominam o tym, że faktycznie jest taki zapis, który mówi, że te szkolenia są ważne przez 10 lat. W związku z powyższym należy sukcesywnie odnawiać te uprawnienia. Niestety zauważyłem również pewne przekłamania, które pojawiają się wśród oferentów tych szkoleń. No, to, że firmy komercyjne trochę kombinują, no to już pół biedy, ale uderzyło mnie to, że również na stronie, na jednej ze stron od zarządów okręgowych PZD się takie coś pojawiło, takie przekłamanie, że myśliwi to muszą te szkolenia mieć aktualne i tak dalej. Słuchajcie, obowiązek odbycia takiego szkolenia wynika z rozporządzenia Wspólnoty Europejskiej nr 853/2004 Parlamentu Europejskiego i Rady z 29 kwietnia 2004 roku ustanawiające szczególne przepisy, no i tak dalej. Posłuchajcie, w tym zapisie, w tym dokumencie, rozporządzeniu, on działa wprost, znajdziemy zapis mówiący tak.
Rozdział szkolenie myśliwych w zakresie zdrowia i higieny i punkt pierwszy. Osoby, które polują na zwierzynę łowną z myślą o wprowadzeniu jej do obrotu, do celów spożycia przez ludzi, aby mogły przeprowadzić wstępne badanie zwierzęcia na miejscu, muszą posiadać wystarczającą znajomość zakresu patologii zwierząt łownych oraz produkcji i obróbki zwierząt łownych i ich mięsa po odstrzeleniu. Ok, nie ma wątpliwości. Ale dalej jest kolejna zasada. Wystarcza jednak, aby wiedzę, o której mowa w punkcie pierwszym, posiadała przynajmniej jedna osoba z zespołu łowieckiego. Odniesienia w niniejszej sekcji do osoby przeszkolonej dotyczą właśnie takiej osoby. I punkt trzeci. Przeszkolona osoba, jeśli wchodzi w skład koła łowieckiego lub rezyduje w bezpośrednim sąsiedztwie terenów łowieckich, mogłaby także pełnić funkcję strażnika łowieckiego lub przedstawiciela dzierżawcy lub zarządcy obwodu łowieckiego. W tym drugim przypadku myśliwy zobowiązany jest okazywać zwierzęta łowne strażnikowi łowieckiemu lub przedstawicielowi dzierżawcy lub zarządcy oraz informować go o wszelkich nietypowych zachowaniach, jakie zaobserwował u danego zwierzęcia przed uśmierceniem. Zestawiając to wszystko do kupy, co to oznacza? Że nie każdy myśliwy musi być przeszkolony. To nieprawda, to jest permanentna bzdura nastawiona na wyciąganie pieniędzy. Wystarczy, żeby była to jedna osoba. I uwaga, wcale nie musi być to osoba, która jest członkiem koła łowieckiego. Wystarczy, że ta osoba rezyduje w pobliżu. Wystarczy, że jest to przedstawiciel firmy skupującej zwierzynę, tak zwany skupowy. Te osoby zazwyczaj są przeszkolone i to zazwyczaj te osoby składają oświadczenia o tym, że jest odpowiedni stan zdrowia u tego zwierzęcia, czy był przed jego odstrzeleniem. Także słuchajcie, nie obawiajmy się i nie dawajmy się sobie wciskać komercji. Możemy, ja oczywiście jestem ze wszechmiar skłonny uznać, że podnoszenie kwalifikacji to jest bardzo ważna sprawa i bardzo mnie to cieszy, że myśliwi chcą swoje kwalifikacje podnosić, ale nie dajemy się oszukiwać. Także słuchajcie, jeżeli macie takie uprawnienia, super, chcecie je mieć, świetnie, zapraszam, tych ofert szkoleniowych jest bardzo dużo, ale jeżeli ich nie macie, to naprawdę nie ma to większego znaczenia, za wyjątkiem tego, że warto się upewnić, czy osoba, która przyjmuje od Was tą zwierzynę do skupu, ma odpowiednie kwalifikacje, czyli to szkolenie ma odbyte. Zwykle tak jest i temat jest załatwiony. Także słuchajcie, bez obaw, po prostu należy tego dopilnować, żeby to właściwa osoba podpisywała potem oświadczenie o tym, że zwierzę nie okazywało cech, które są które świadczyłyby o złym stanie zdrowia przed jego uśmierceniem, czy tych objawów chorobowych. I słuchajcie, na koniec, no koniec to może tak szybko powiedziałem, trochę temat, który już zapowiadałem kilka razy i on już się ukazał na łamach Braci Łowieckiej. Jeżeli ktoś z Was miałby ochotę z tym pełnym artykułem się zapoznać, to serdecznie Wam to polecam. W Braci Łowieckiej z miesiąca maja ukazał się tekst pod tytułem Czy z tłumikiem, polowanie z tłumikiem, czy na pewno zabronione? Szanowni koledzy, szanowne koleżanki, impulsem do powstania tego tekstu była opinia prawna, którą na zlecenie Firearms United Network sporządziła Kancelaria Radców Prawnych pana Chruścika, obecnego prezesa, szefa radców prawnych. To była co prawda opinia sporządzona bardziej pod kątem strzelców sportowych i w szczególności miała udzielić odpowiedzi na pytania, czy strzelcy sportowi mogą używać urządzeń tłumiących huk na strzelnicach. Opinia jest bardzo obszerna, jeżeli ktoś ma ochotę się tym zapoznać, bardzo, bardzo serdecznie Was do tego zachęcam. Natomiast ja poddam ją analizie już bardziej przez pryzmat samego łowiectwa, bo ja co prawda jestem strzelcem sportowym, ale bardziej interesowała mnie tematyka możliwości polowania z moderatorem dźwięku, no bo nie oszukujmy się znowu, mnóstwo osób ma te urządzenia, mnóstwo osób je używa. Co jakiś czas na internecie, kiedy pojawią się zdjęcia broni i upolowanej zwierzyny, pojawiają się komentarze, o, z tłumikiem, proszę zdjąć i tak dalej. Słuchajcie, no to trzeba zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście z tłumikiem nie wolno polować. I celowo posługuję się zwrotem polować, a nie dokonywać odstrzału sanitarnego, bo oczywiście co do odstrzału sanitarnego nie ma wątpliwości. On został expressis verbis, czyli wprost wskazany w związku z nowelizacją ustawy o broni i amunicji, jaka miała miejsce w 2019 roku i wtedy wprost, jak powiedziałem, stwierdzono, że jest taki wyjątek, że można z bronią szczególnie, że nie jest bronią szczególnie niebezpieczną broń posiadana do celów łowieckich, przeznaczona do wykonywania odstrzału sanitarnego. I to oczywiście spowodowało, że natychmiast myśliwi szumnie ruszyli w zasadzie po te urządzenia, nabyli. No pytanie tylko, co nabyli? Czy nabyli tłumiki, czy nabyli urządzenia wielofunkcyjne? Bo tu jest pies pogrzebany. Otóż w samej ustawie broni i amunicji nie da się odnaleźć definicji jednego, jak i drugiego urządzenia. Żeby można było zatem udzielić odpowiedzi na to, co my w ogóle mamy w swoich szafach, to jest konieczne odwołanie się do polskiej normy. I w polskiej normie z lipca 2004, która nosi nazwę Broń strzelecka i terminologia, jest określone bardzo wyraźnie, czym jest tłumik dźwięku i czym jest urządzenie wylotowe, bo to nie jest to samo.
Otóż tłumik dźwięku broni strzeleckiej to urządzenie wylotowe broni strzeleckiej stosowane w broni wyciszonej, służące do osłabienia głośności huku wystrzałów oraz osłabienia jasności świecenia wypływających z lufy gorących gazów prochowych. I teraz dalej. Druga część. Co to jest urządzenie wylotowe? To jest, szanowni koledzy, część broni strzeleckiej zamocowana na wylotowej części lufy, służąca do zmniejszenia lub zwiększenia odrzutu, zmniejszenia płomienia wylotowego i huku wystrzału lub do miotania granatów nasadkowych. I to są zupełnie dwa inne pojęcia. Czym innym jest tłumik dźwięku, czym innym jest urządzenie wylotowe. Zależność między nimi jest taka, że każdy tłumik dźwięku jest urządzeniem wylotowym, ale nie każde urządzenie wylotowe jest tłumikiem huku. I teraz musimy się odwołać do definicji, w zasadzie opinii, którą Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia przedstawił, mówiąc tak. Za broń przystosowaną do strzelania z użyciem tłumika huku należy uważać wyłącznie taką broń, w której zastosowano rozwiązania konstrukcyjne opracowane wyłącznie w celu możliwości zamontowania takiego tłumika. Więc nie każda broń, na której jest gwint, na którą da się nałożyć moderator, to jest tłumik, to jest broń przeznaczona do tłumika, do strzelania z tłumikiem. Także nie jest to tożsame. I krótko mówiąc, jeżeli mamy broń dedykowaną do tłumika, to ona się łapie w te przepisy mówiące o możliwości odstrzału sanitarnego, ale dedykowana celowo i mało tego, tłumik huku to jest z kolei takie urządzenie, należałoby tutaj rozważyć, takie urządzenie, które jest specjalnie jako policyjne lub na rynek wojskowy określone w rozporządzeniu z 19 roku, które definiuje przedmioty objęte koncesjonowaną sprzedażą. Zatem nie każde urządzenie, które Państwo kupujecie jako tłumik, to tym tłumikiem jest. O tym, czy ono jest tłumikiem huku, czy tym urządzeniem wylotowym wielofunkcyjnym, decydują dwie składowe. Deklaracja producenta oraz to, czy zostały ujęte w tym rozporządzeniu koncesyjnym. Gwarantuję Państwu, że większość tych przedmiotów, które znamy ze sklepów myśliwskich, tym przedmiotem koncesjonowanym nie jest. Zatem nie ma tym samym ograniczeń w handlu tymi przedmiotami, ale i również nie ma ograniczeń, jeżeli chodzi o używanie tłumików, czy tych właściwie nie tłumików, tylko tłumików urządzeń wielofunkcyjnych, tak to powinienem określić, do wszelkich innych działań, aniżeli odstrzał sanitarny. Zatem bez żadnych ograniczeń możecie korzystać z tych urządzeń na strzelnicach oraz podczas polowań.
Zatem podsumowując, jeżeli macie takie sprzęty jak urządzenia moderujące dźwięk, hałas czy odrzut, to nie są one objęte reglamentacją wynikającą z ustawy o broni i amunicji, ani z przepisów ustawy koncesyjnej, czy też wydanej do nich aktów wykonawczych. Wróćmy zatem na grunt prawa łowieckiego. Czy można zatem w takiej sytuacji swobodnie wykonywać polowania? No, szanowni koledzy, tak, ponieważ zgodnie z ogólną regułą państwa prawnego obywatelowi wolno wszystko to, co nie zostało mu przez prawo zabronione. A w przepisach prawa nie znajdziemy nigdzie zapisu, który by mówił tak: nie wolno wykonywać polowań z urządzeniem moderującym dźwięk, odrzut czy jakiekolwiek inne elementy związane z wystrzałem. Nie ma czegoś takiego. A skoro nie ma, to nie jest to zabronione. Nie jest to zabronione ani przez przepisy karne, ani przez przepisy administracyjne, ani też przez przepisy prawa łowieckiego. Czyli używanie takich urządzeń nie stanowi deliktu dyscyplinarnego. Za to nie można nikogo ścigać ani karać. Nie można też żądać, żeby ten tłumik zdjął. Powiem więcej, zdejmowanie tłumików jest pewnym nieporozumieniem, ponieważ broń przystrzelana z tłumikiem ma zawsze troszeczkę inny układ, jeżeli chodzi o pocisku w celu, w przypadku zdjęcia tego tłumika. To nie jest tak, że jest idealne pokrycie, niekiedy nawet jest kilkunastu czy kilkudziesięciu centymetrowa różnica. Także tutaj jak ktoś ma tłumik, to okej, to jest jego decyzja, jego wybór, troszkę utrudnia poruszanie. Ja na części broni mam, na części nie mam, w zależności od tego, jak mam widzimisię, za przeproszeniem, ale generalnie uważam, że to jest fajna sprawa. Fajna sprawa, ponieważ to po pierwsze ochroni nas przed nadmiernym odrzutem, ale najważniejsze, chroni nasz słuch. Pamiętamy, jeszcze 20 lat temu nikt nie używał słuchawek na strzelnicach. Dzisiaj mamy słuchawki bardzo mocno tłumiące i raczej ciężko sobie wyobrazić sytuację, w której ktoś idzie na strzelnicę i takiego rodzaju sprzętu ze sobą nie ma ochronnego. Także ja myślę, że tutaj doganiamy Europę Zachodnią, bo w niektórych krajach jest wręcz zalecenie, żeby używać tego rodzaju sprzętu. Ja zresztą powiem wprost, kupiłem swój pierwszy tłumik właśnie po to, żeby nie prowokować konfliktów z mieszkańcami. Tam była konieczność wykonywania odstrzałów w terenach podmiejskich i po prostu chciałem uniknąć niepotrzebnych scysji z mieszkańcami. Sam mieszkam na wsi i ostatnie, co bym chciał, to żeby ktoś mi walił pod samymi oknami i robił huk po nocy. Także słuchajcie, uszanujmy mieszkańców wsi, nie traktujmy ich z buta, za przeproszeniem. Między nami jest fajna ta współpraca między ludźmi wsi, więc wykorzystajmy to Jak macie możliwość, tłumik nakręcić, założyć i bez obaw używać, bo wolno Wam to robić, nie ma co się oglądać. Słuchajcie, mam nadzieję, że Was przekonałem do tego, także tłumik i na strzelnicy, znaczy tłumik, ja tak nazywam to troszkę nie do końca prawidłowo, powinien być moderator, i zarówno na strzelnicy, jak i gdziekolwiek indziej, śmiało możecie mieć ze sobą. Darz Bór i do zobaczenia wkrótce. Pamiętajcie o wsparciu naszej działalności, o lajkowaniu, o udostępnianiu. Dziękujemy, że jesteście z nami. Darz Bór.